Idziemy do szkoły i żartujemy razem z panią. Gdy ferie świąteczne się skończyły, drogi były nadal tak dobre, że mogliśmy jeździć do szkoły na szparkach. Mieliśmy 3 szparki. Czasem szczepialiśmy je w jedne długie sanie z kilkoma miejscami siedzącymi. Pani powiedziała, że bardzo się cieszy, że znowu nas widzi. Ja też się ucieszyłam, gdy zobaczyłam panią. Jest taka dobra. Poczęstowała wszystkie dzieci cukierkami, ponieważ był to pierwszy dzień szkoły. Te cukierki były kupione w Sztokholmie. Pani była tam przez święta. Po raz pierwszy w życiu jadłam cukierki kupione w Sztokholmie. Przyjemnie było również zobaczyć znów wszystkie dzieci z wielkiej wsi. Na przerwach wymieniamy z nimi zawsze zakładki do książek. Chłopcy tego nie robią oczywiście. W naszej klasie jest dziewczynka, która nazywa się Anna Greta. Ma bardzo dużo zakładek do książek. Na pierwszej przerwie po feriach świątecznych zamieniłam się z nią. Dostała ode mnie zakładkę z koszem kwiatów i drugą z krasnoludkiem, a ja dostałam od niej z księżniczką. Była to chyba najładniejsza zakładka, jaką kiedykolwiek widziałam. Uważam więc, że nie straciłam na tej zamianie. W zimie chłopcy urządzają często wojny na kule śnieżne. Na wiosnę grają w kulki. Wtedy my gramy w klasy. Gdy chłopcy nie mają nic lepszego do roboty, wówczas się biją. Podczas lekcji robią też masę zamieszania, czy to latem, czy zimą. Pani mówi, że chłopców chyba swędzą palce i dlatego nie mogą powstrzymać się od różnych psot. Zdaje mi się, że palce muszą szczególnie swędzić Lassego. Zgadnijcie, co raz zrobił. Dostał od Bossego na gwiazdkę małego, śmiesznego prosiaczka z gumy, którego można było nadmuchać. Gdy się potem wypuszczało powietrze, prosiaczek piszczał przeraźliwie i głośno. Pewnego dnia Lasse wziął ze sobą prosiaczka do szkoły. Lasse nie chodzi do tej samej klasy co ja, ale ponieważ w całej szkole jest tylko 23 dzieci, siedzimy w tej samej klasie i klasa jest tylko jedna. I tylko jedna pani. Dlatego też wiem, jak było z prosiaczkiem. Nasza klasa miała właśnie czytanie. Uważam, że to najprzyjemniejszy przedmiot. Była moja kolej, więc zaczęłam czytać o królu Gustawie Wazie. Wtedy król wybuchnął płaczem, czytałam. Ledwo zdążyłam to wymówić, dał się słyszeć przeraźliwy, żałosny pisk. Tak, że można było niemal sądzić, że sam Gustaw Waza tak zapiszczał. Nie był to jednak on. Był to prosiaczek, który stał pod ławką Lassego. Lasse wsadził bowiem rękę pod ławkę i wyjął korek z ogonka prosiaczka, żeby powietrze mogło wyjść. Wszystkie dzieci chichotały, a pani też tak wyglądała, jak gdyby chciała się roześmiać, lecz nie zrobiła tego. Lasse musiał stać w kącie do końca lekcji. Prosiaczek też. Nie tylko Lasse bywa nieznośny. Wszyscy chłopcy są mniej więcej tacy sami. Pewnego razu pani miała wyjść na zebranie. My zaś mieliśmy siedzieć sami, liczyć i rysować. Pani powiedziała Bricie, żeby usiadła na katedrze i zastępowała panią, bo Brita bardzo dobrze się uczy.
Ledwo pani zniknęła za drzwiami, a już chłopcy zaczęli się awanturować. Proszę pani, proszę pani, wołali i machali rękoma do Brity. Czego chcecie? Spytała Brita. Chcemy wyjść, wrzasnęli wszyscy naraz. Jeden chłopiec, który nazywa się Sztik, krzyknął. Proszę pani, ile bewsztyków da się zrobić z krowy? A Bosse spytał, czy pani słyszała, że kartofle udadzą się w tym roku? Tak, wyobraź sobie, że słyszałam, rzekła Brita. Na to Bosse powiedział, ależ pani ma dobry słuch. Lasse podniósł rękę i spytał panią, czy nie mógłby jej pokazać, co narysował. Potem podszedł do Brity ze swoim zeszytem do rysunków, lecz cała kartka zamazana była czarną farbą. Co to ma być? Spytała Brita. Pięciu murzynów w ciemnej sieni, zażartował Lasse. Brita nie uważała więc wcale, że przyjemnie jest być nauczycielką. Ucieszyła się bardzo, gdy nasza prawdziwa pani wróciła. Pani spytała, czy dzieci były grzeczne, a wówczas Britta powiedziała: chłopcy nie. Pani gniewała się na chłopców i powiedziała, że będą musieli siedzieć godzinę po lekcjach i liczyć. Na przerwie ten Sztik podszedł do Brity i powiedział: skarży pyta bez kopyta, i uderzył ją po głowie swoim tornistrem. To było przecież niesprawiedliwe, prawda? W drodze do domu Britta powiedziała do mnie i do Anny, że już nigdy w życiu nie chce być nauczycielką. Wlokłyśmy się do domu tak wolno, jak tylko się dało, aby Lasse, Bosse i Olle mogli nas dogonić, bo gdyby przyszli do domu o całą godzinę później od nas, to mamy z pewnością dziwiłyby się, co to znaczy, i dostałoby się chłopcom jeszcze więcej. Uważałyśmy, że wystarczy im bura, którą dostali od pani. Pewnego razu było nam strasznie wesoło w szkole. Było to 1 kwietnia. Wtedy oszukiwaliśmy panią, tak jak to trzeba robić na prima aprilis. Może niekoniecznie trzeba, ale wolno i nie jest się za to karanym. Zwykle zaczynamy lekcję o godzinie 8 rano. W przeddzień 1 kwietnia umówiliśmy się wszyscy, że następnego dnia przyjdziemy do szkoły już o 6 rano. W klasie na ścianie wisi zegar. Zanim pani zdążyła zamknąć drzwi do klasy po ostatniej lekcji, Lasse pobiegł prędziutko i przesunął zegar o 2 godziny naprzód. Następnego dnia przyszliśmy wszyscy do klasy o godzinie 6, chociaż zegar na ścianie wskazywał oczywiście 8. Tupaliśmy i stukaliśmy w sieni, ile tylko się dało, aby pani usłyszała, że już jesteśmy. Pani mieszka na piętrze w budynku szkolnym. Lasse pobiegł na górę i zastukał do drzwi jej pokoju, a wtedy pani spytała zaspanym głosem: Kto tam? Ja, Lasse, odpowiedział Lasse. Czy dzisiaj nie będzie lekcji? Ach, mój drogi, czyżbym zaspała? Powiedziała pani, już schodzę.
Pani ma też oczywiście zegar u siebie, na górze, ale tak się jej spieszyło, że nie miała czasu nań spojrzeć. Gdy zegar w klasie wskazywał 20 minut po ósmej, przyszła pani i wpuściła nas do klasy. Nie mogę pojąć, dlaczego mój budzik nie zadzwonił i nie obudził mnie, powiedziała pani. Bardzo źle się stało. Oj, jak trudno było powstrzymać się od śmiechu. Na pierwszej lekcji były rachunki. Właśnie gdy w najlepsze byliśmy zajęci rachunkami, usłyszeliśmy, jak budzik zadzwonił u pani na górze. To była prawdziwa 7:00. Lecz zegar w klasie wskazywał 9:00. Cóż to takiego? Zdziwiła się pani. Prima aprilis, prima aprilis, krzyknęliśmy wszyscy. No co za dzieciaki, powiedziała pani. Gdy skończyliśmy wszystkie lekcje, jakie były w planie tego dnia, myśleliśmy oczywiście, że pani pozwoli nam pójść do domu, chociaż była dopiero pierwsza. Lecz pani powiedziała: prima aprilis, będzie jeszcze jedna godzina lekcji. Musieliśmy więc zostać jeszcze godzinę. Było jednak bardzo przyjemnie, bo pani czytała nam różne opowiadania. Gdy szliśmy do domu, Olle odezwał się w pewnej chwili do Lassego. Och, Lasse, masz ogromną dziurę w spodniach! Lasse wykręcał głowę ile mógł, żeby zobaczyć dziurę, aż wreszcie, kiedy tak się męczył dobrą chwilę, Olle krzyknął: Prima aprilis! Olle był niesłychanie uradowany, już udało mu się oszukać Lassego. W chwilę później spotkaliśmy tego złego szewca, który mieszka w połowie drogi między Wielką Wsią a Bullerbyn. Olle tak był przejęty tym, że udało mu się oszukać Lassego, że krzyknął: Niech pan spojrzy, panie Grzeczny, tam w krzakach siedzi lis. Grzeczny nie spojrzał nawet w tamtą stronę, tylko powiedział: A drogą idzie gromada smarkaczy. Wtedy Lasse się roześmiał. Po południu, gdy odrobiliśmy lekcję, Lasse pobiegł do zagrody południowej i powiedział do Ollego: Olle, do zagrody północnej przyszedł handlarz starzyzną. Kupuje kamienie. Kupuje kamienie? Spytał Olle, który zupełnie zapomniał, że to prima aprilis. Jakie kamienie? A takie jak te, co leżą u was w ogrodzie, odpowiedział Lasse. Wówczas Olle zabrał się do zbierania kamieni. Pchał je do worka, ile się tylko dało, a następnie przywlókł worek do zagrody północnej. Był tam rzeczywiście staruszek, który skupował butelki i szmaty. Przyniosłem wujkowi trochę kamieni, powiedział Olle z uradowaną miną, wskazując swój worek. Kamieni? Spytał staruszek, nic nie rozumiejąc. Kamieni mówisz? Tak, odpowiedział Olle i miał jeszcze bardziej uradowaną minę. Najlepsze kamienie. Zebrałem je sam w naszym ogrodzie. A, tak, odparł staruszek. W takim razie trafiłeś jak kulą w płot, mój mały przyjacielu. Wtedy dopiero Olle przypomniał sobie, że to prima aprilis. Poczerwieniał okropnie, zabrał swój worek i zaciągnął go do domu, nic nie mówiąc. Lasse zaś stał za płotem i krzyczał prima aprilis! Tak głośno, że słychać go było w całym Bullerbyn.